W moim rozumieniu praca, która jest oparta na samym wykresie, a już w ogóle u jakiegoś detalicznego brokera, który daje jakąś ci ekspozycję na rynek Forex i tam jakieś inne kontrakty różnic kursowych, jakby ma to niewiele w ogóle wspólnego z prawdziwą giełdą i z prawdziwym rynkiem. Więc jakby to jest jedna grupa, ta większa, z uwagi na dostępność do tego rynku, często niski próg wejścia i takie różne jakieś tam zachęty sprzedażowe, które się stosuje. Natomiast ta mniejsza grupa tych traderów indywidualnych, która na przykład operuje tak jak ja na przykład na rynku amerykańskim, czy tak jak ty na kontraktach, jak rozmawialiśmy tutaj przed wejściem, ale funkcjonuje w takim środowisku, które jest środowiskiem profesjonalnym, czyli jakby korzysta z profesjonalnych narzędzi, korzysta z platform czy brokerów, którzy są brokerami tak zwanymi direct market access, nie? Czyli dają ci jakby bezpośredni dostęp do rynku, do giełdy, która jest regulowana. Giełda regulowana ma jakiś regulamin, ma jakieś jedno źródło danych. Jakby ty widzisz to samo, co gość w Goldman Sachs, jeżeli gracie jakby ten sam instrument, tak samo ja.
Tak, i moja transakcja pokrywa się z twoją transakcją. Ja sprzedaję tobie, a nie zakładam się z instytucją.
Tak. Tak. I to jest jakby ta druga grupa mniejsza, tych indywidualnych traderów, takich na przykład jak ja, czy skupionych w firmach prop tradingowych, ale bazujących i działających w takim profesjonalnym środowisku, bazującym na profesjonalnych narzędziach, mającym dostęp do prawdziwej giełdy, gdzie są rzeczywiste zlecenia, gdzie się kupuje rzeczywiste akcje, nieważne czy na 5 sekund, czy na 5 minut, ale jakby funkcjonuje się w ramach takiego prawdziwego rynku.